Trzymając się ram przedmiotu prac komisji, szanowni państwo, no muszę oświadczyć, że dziś rano doszło do szczególnie dziwnego zdarzenia związanego z działalnością służb, które ma moim zdaniem bezpośrednie działanie i bezpośrednie przełożenie na pracę państwa komisji, a mianowicie służby na zlecenie pana Bodnara, na zlecenie pewnie pana Tuska, postanowiły naruszyć immunitet poselski i wejść do hotelu sejmowego, do pokoju sejmowego. Wczoraj także doszło do tych bandyckich przeszukań bez podstawy prawnej. Ma to związek, panie przewodniczący, proszę
Proszę wykazać, chciałam poprosić pana świadka, aby wykazał, jaki to ma związek z przedmiotem prac komisji. Badamy legalność, celowość, prawidłowość wydawanych środków na zakup systemu Pegasus lub podobnie działającego.
odpowiedzi pani
Panie pośle Gosek, w tej chwili na podstawie artykułu 155 regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku. Uniemożliwia pan prowadzenie obrad. Jest to drugie pana pouczenie. Bardzo proszę, żeby świadek kontynuował.
Bardzo dziękuję. Znaczy ewidentnie komisja po blamażu przy przesłuchaniu z panem prezesem Kaczyńskim.
Czy to również ma związek z prowadzeniem i przedmiotem prac komisji? Wydaje mi się, że nie. Uprzedzam pana, że jeżeli będzie pan w dalszym czasie, w dalszym ciągu nie w swojej swobodnej wypowiedzi nie odnosił się do zakresu prac komisji, nie przychylę się do tego wniosku i przejdziemy do zadawania pytań. Bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, ja z wnioskiem formalnym, jeśli mogę.
W tej chwili świadek jest w trakcie wypowiedzi swobodnej.
Ale dotyczy niestety prowadzenia przez panią prac tej komisji, więc jednak jest istotny.
Co to jest za wniosek? Bardzo proszę o określenie dokładnie, jaki wniosek formalny w tej chwili.
Pani przewodnicząca, nie można przerywać swobodnej wypowiedzi świadka.
Już, ale to proszę, ale czy pan dostał głos od przewodniczącej?
Wniosek formalny, bardzo proszę.
Nie wolno.
Więc właśnie. Artykuł 184 ustęp 3, paragraf, przepraszam, podpunkt 9, 8. Zmiana w sposobie prowadzenia dyskusji. Wnoszę, pani przewodnicząca, aby zmienić sposób prowadzenia tej dyskusji, zwłaszcza zmienić sposób prowadzenia prac tej komisji przez panią przewodniczącą. Notoryczne przerywanie świadkowi swobodnej wypowiedzi, notoryczne straszenie członków komisji, jak rozumiem, potencjalnym wykluczeniem z prac nie wpływa pozytywnie na merytoryczny aspekt naszych prac, więc uprzejma prośba, aby pani przewodnicząca zmieniła sposób prowadzenia naszej dyskusji, zaczynając od swojego własnego postępowania.
To prawda.
Rozumiem, że po ostatnim, ostatnie zdanie, jeśli mogę.
Bardzo dziękuję, rozumiem.
Rozumiem, że po ostatnim posiedzeniu na pewno spadło na panią sporo.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Dziękuję uprzejmie, panie pośle. Rozumiem, pan poseł Paweł Śliz z wnioskiem przeciwnym. Bardzo proszę.
Ja składam wniosek przeciwny o dalsze prowadzenie tych obrad tak, jak są one prowadzone. Są one prowadzone prawidłowo. Posłowie są przywoływani do porządku w związku z faktem, że przerywają też w sposób niekulturalny te obrady. To pragnę zwrócić uwagę, co na pewno opinia publiczna zobaczyła. Dopóki panowie z prawej strony w pierwszej części nie uczestniczyli w tych obradach, przebiegały one w sposób kulturalny, prawidłowy i bez przeszkadzania. Więc to jest mój wniosek, żeby dalej prowadzić te obrady zgodnie z obecnym.
Dobrze, dziękuję. Ja poddam wniosek o zmianę sposobu prowadzenia dyskusji pod głosowanie. Kto jest za zmianą? Bardzo proszę o uruchomienie głosowania. Kto jest za wnioskiem pana posła Przydacza o zmianę w sposobie prowadzenia dyskusji? Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zamykamy głosowanie. Tak, bardzo proszę o podanie wyników. 3 głosy za, 6 przeciw, jedna osoba wstrzymała się. Wniosek pana posła Przydacza nie uzyskał większości. Dobrze. W takim razie jesteśmy teraz na etapie swobodnej wypowiedzi składanej przez świadka. Bardzo proszę i pouczam pana o tym, że treść swobodnej wypowiedzi musi również odnosić się do tego, czym zajmuje się komisja śledcza. Także bardzo proszę, oddaję głos świadkowi.
Dziękuję, pani przewodnicząca, i byłbym wdzięczny, gdyby rzeczywiście ten sam standard zachować wobec posła opozycji, który staje przed komisją śledczą, jak wobec polityka koalicji rządzącej, któremu nie przerywano swobodnej wypowiedzi. A ja też mówię o tym, co chcę państwu przekazać i gwarantuję, że wszystko, co tutaj powiem w swobodnej wypowiedzi, ma związek z tym, z pracami państwa komisji, z przedmiotem uchwały sejmowej, którą są państwo związani. A mianowicie doszło do tych bandyckich przeszukań w
Dobrze, na podstawie uprawnienia, które przysługuje mi jako przewodniczącej, w związku na podstawie artykułu 11c ustęp 3, ale mówi pan o czynnościach, które dochodziły dzisiaj, do których dochodziło dzisiaj rano. W tej chwili my pracujemy nad bardzo ściśle określonym czasie, który rozpatrujemy, czyli od 2015 roku do 2023. Nie wiem, jak czynności, które dzisiaj wykonywane były, mają się do tego. W mojej ocenie nie jest to zupełnie związane z pracami komisji, które mają na
Ale pani nie wie, a pani ocenia. No na litość, no.
Bardzo proszę, pan poseł Łukaszewicz w związku z faktem, iż ponownie utrudnia pan prowadzenie obrad komisji, podejmuje decyzję o wydaleniu panu i usunięcia z dzisiejszego posiedzenia komisji. Bardzo proszę o opuszczenie sali.
Niestety łamie pani prawo, pani przewodnicząca. Dziękuję.
Czy to jest słuszna uwaga, że może pani za mnie napisze to, co ja tu mam powiedzieć, to przemówienie? Czy pani przewodnicząca jest ciekawa tego, dlaczego chcę powiedzieć, że to ma związek?
Panie pośle, ostatnią ma pan szansę do tego, żeby odnieść się w swobodnej wypowiedzi do zakresu prac naszej komisji. Bardzo proszę, aby pan to zrobił.
Otóż pani przewodnicząca i Wysoka Komisja ma to związek taki, że służby zatrzymały jedną jedyną rzecz w pokoju poselskim, kiedy wczoraj dowiedziałem się o przeszukaniach i wczoraj zatrzymano jakiś stary mój laptop ze studiów, który nie ma żadnego związku z postanowieniem prokuratora. Wróciłem, bo byłem już w drodze do Warszawy, wróciłem do domu, gdzie już czynności się zakończyły. Zgłosiłem się sam do tych dwóch policjantów, czy tam kogoś podstawili pod mój dom, żeby mnie śledzili, że jestem gotowy, jeżeli coś jest potrzebne, to jestem do dyspozycji, mogą do mnie zadzwonić i tak dalej. Natomiast woleli zaplombować pokój poselski i dokonać tych czynności. Ja przyjechałem do Sejmu.
Jaki to ma związek, bo nie rozumiem.
Ma związek, pani przewodnicząca, już pani tłumaczę jaki. Przyjechałem do Sejmu w porze nocnej, około po godzinie 22, czyli zgodnie z kodeksem już w porze nocnej i Straż Marszałkowska odmówiła mi wydania klucza do mojego pokoju, co też uważam za celowe działanie w związku z dzisiejszym przesłuchaniem, z tym, żebym się nie mógł przygotować i tak dalej, i tak dalej. Natomiast następnie, pani przewodnicząca, w ramach przeszukania zabezpieczono jedną jedyną rzecz w moim pokoju, a mianowicie laptop, na którym miałem notatki dotyczące dzisiejszego przesłuchania, na którym notowałem sobie, co państwu można przedstawić, przekazać i te istotne fakty, które mają miejsce. I w związku z tym, drodzy państwo, szanowna komisjo, Wysoka Komisjo, uważam, że jest to celowe działanie polityczne obecnej koalicji rządzącej, żeby, o dziękuję panu przewodniczącemu, że podpowiedział pani przewodniczącej, żeby mi nie przerwała. Bardzo panu dziękuję, bardzo panu dziękuję za ten gest dobrej woli.
Panie, niech bardzo proszę, aby świadek kontynuował, jeżeli chce kontynuować dalej swobodną wypowiedź.
No pani przewodnicząca, gdyby mi 15 razy nie przerwała, to by się dowiedziała, dlaczego to, co przedstawiam, ma związek, istotny związek z pracami komisji. W związku z czym informuję Wysoką Komisję, że notatki, które miałem przygotowane na dzisiejsze spotkanie, zostały, i uważam, że jest to celowe polityczne działanie, zabrane przez służby Tuska, żeby opinia publiczna nie dowiedziała się dokładnie wszystkich spraw, tak jak powinna była się dowiedzieć. Ja te notatki próbowałem dla państwa odtworzyć i też stawiłem się na tą komisję mimo nazwijmy to przeziębienia czy gorączki, po to, żeby potem państwo nie robili w mediach jakiejś hucpy politycznej, że ktokolwiek uchyla się przed stanięciem przed tym gronem, chociaż ocena moja tych działań, całej tak zwanej afery Pegasusa jest jednoznaczna. To jest po prostu działanie skrajnie polityczne, wymierzone na potrzeby ówczesnej opozycji, a teraz koalicji rządzącej, która wykreowała przekonanie w społeczeństwie, jakoby byłaby jakaś afera Pegasusa, a sprawa dotyczy tego, że państwo polskie zakupiło system do przełamywania komunikatorów internetowych, tak go nazwijmy, czy tych aplikacji, które każdy z nas ma w smartfonach. W związku z postępem technologicznym państwo doskonale wiedzą, 100 lat temu, nie wiem, służby sprawdzały, kto tam co w listach pisze. 50 lat temu pewnie podłączały się do drutów. Część z państwa pamięta pewnie gangi i szalejące mafie pruszkowskie inne w Warszawie czy w innych miejscach Polski, gdzie wówczas, i to jest opisane w podręcznikach naukowych, gdzie jedną z przyczyn, dlaczego one tak szalały, było to, że oni byli o kilka kroków technologicznie przed służbami państwa, bo służby państwa były przygotowane owszem na kontrolę operacyjną, na podłączenie się do tradycyjnego druta tak zwanego, ale nie były przygotowane na wejście, nie wiem, telefonów komórkowych, które wówczas miały szerokie zastosowanie. I tak samo jest w tym przypadku. Państwo polskie było głuche i ślepe na działania kryminalistów, którzy przeszli ze zwykłych telefonów, zwykłych SMS-ów na aplikacje na swoich smartfonach i zaczęli komunikować się, organizować działalność przestępczą właśnie w ten sposób. W związku z tym, że taki system działał i państwo też to wiedzą, był to system Galileo, tak zwany Pegasus Tuska od 2012 roku do 2015. I zaraz pani przewodnicząca powie, jaki to ma związek. Tak, ma związek, bo to była jedna z przyczyn, dlaczego służby podjęły, że decyzję, tak zakładam, decyzję o tym, że całe działanie jest w pełni legalne, właściwe, bo już ten system był stosowany, czyli do 2015 ta kontrola bez problemu była realizowana. Wówczas ten hacking team, włoski system się po prostu wysypał przez pewnie wojnę między hakerami, ale to już jest jakiś mój domysł. I państwo polskie w roku 15, 16 i jeszcze w 17 było głuche i ślepe na to, co powinno być robione. A dlaczego uważam, że jest to operacja o charakterze politycznym, czyli wmówiono społeczeństwu, że Polska dysponuje jakoby jakimś systemem masowej inwigilacji. Wszędzie krążyło w mediach system masowej inwigilacji. Każdy Polak w Polsce nic nie robi, a służby nic innego nie robią, jak każdego z tych prawie 40 milionów ludzi od A do Z tylko śledzą, patrzą, kiedy wstaje, kiedy się budzi, kiedy co tam robi, gdzie idzie i tak dalej, i tak dalej. Otóż jest to jedno wielkie kłamstwo i mistyfikacja, bo państwo wiedzą, jak wygląda szczegółowo opisana możliwość stosowania narzędzi do kontroli operacyjnej i że przypadki akurat w stosowaniu tego systemu operacyjnego, o który państwo pytają, w roku najczęstszego jego użycia, czyli w roku 21, to było około 200 zgód na około 100 osób nałożonych, jak dowiedzieliśmy się już w przestrzeni publicznej, a innymi laty, kiedy był stosowany, nawet to nie przekroczyło 100 osób.